Co piekło wy dwaj robicie? Weź swoje pierdziałe w dół dla mnie teraz, chłopiec. I ty również. Ktoś lub coś dało ci ekscytację, synu? Nie, panie. Ty kłamiesz do mnie. Ja widział ciebie jak ty myślałeś o tym pięknym chłopcu obok, który cię włączył. Pawełek, weź swój tyłeczek w dół teraz. Co piekłowy chłopcy myślą, że to jest bajkowa kraina. Wyciągacie swoje bing-bing paczka kurewskich owoców. Oczywistość, że wy chcecie possać prawdziwego mężczyznę. Weźcie dół na swoje kolana i zsijecie moje dojście do ostatniej kropli, aż mój Wacław jest odsączony. Wy nieposłuszni, co? To pomyłka. Weźcie na korytarz, teraz. Poruszenie, poruszenie, poruszenie. Ty też, weź ty tutaj i serwuj mi obróbkę pyty. Teraz. Och, och, czuję wyłączony. Och. Tak, pracuj tym narzędziem, liku, jeju, liku, ojejku. O tak, daj mi nauczyć cię być człowiekiem. To prawo. Uch. To prawo. Uch. O Rajuśku. To jest dobre. Uch, czuję wyłączony. Nadejście nad twoją twarzą. Chciałbym ciebie ciągnącego tymi ustami. Och, och. Ach. W porządku robaczki, chcę widzieć sześć gorących ładunków na waszych kapeluszach teraz. Oj. O, główno.